Klub Sportów Walki U K S BUSHI prowadzi zajęcia karate kyokushin dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Szkolimy zarówno czynnych zawodników, jak i tych, dla których karate jest sposobem na utrzymanie kondycji, oryginalnym hobby czy odpoczynkiem po ciężkiej pracy. Nasi najmłodsi karatecy mają po pięć lat, najstarsi ponad sześćdziesiąt. Współczesne karate to wywodząca się z wyspy Okinawa sztuka walki, która rozkwitła w Japonii w połowie dwudziestego wieku, a stamtąd rozprzestrzeniła się na cały świat. Dziś karate jest zarazem wszechstronną sztuką samodoskonalenia, jak i nowoczesną dyscypliną sportową. Właśnie podejście do rywalizacji sportowej dzieli obecnie szkoły karate na dwa zasadnicze nurty. Pierwszy stanowią style bezkontaktowe, na przykład Shotokan czy karate tradycyjne, drugi to style preferujące walkę sportową w pełnym kontakcie, czyli głównie kyokushin. Kyokushin to karate nowoczesne, w którym stare pochodzące z Okinawy techniki walki zostały wzbogacone o elementy innych sztuk walki, w tym europejskiego boksu, Muay Thai, kung fu i taekwondo. Dzięki temu powstał system niezwykle uniwersalny. Twórcą kyokushin był legendarny mistrz walki Masutatsu Oyama. Aby tradycyjne japońskie karate mogło stać się współczesnym sportem, wprowadził on między innymi zasadę, że walczący nie mogą zadawać ciosów rękami w głowę przeciwnika. Dzięki temu powstał system, który z jednej strony jest jednym z najtwardszych, a z drugiej jednym z najmniej kontuzjogennych sportów walki. Klub Sportów Walki U K S BUSHI został założony przez sensei Pawła Juszczyka, obecnie czwarty dan, który karate trenuje od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku i jest jednym z pionierów krzewienia tej niezwykle ciekawej dyscypliny sportu w naszym kraju. Zajęcia odbywają się w podwarszawskim Józefowie, Otwocku, Karczewie, Piasecznie, Błoniu, Brwinowie oraz w samej Warszawie. Prowadzą je doświadczeni instruktorzy. Część z nich to czynni zawodnicy zdobywający regularnie trofea na najważniejszych polskich międzynarodowych zawodach kyokushin. Podział ćwiczących na grupy w zależności od wieku i poziomu zaawansowania umożliwia wszystkim systematyczny rozwój. Karate jest sportem indywidualnym i każdy uczestnik zajęć może rozwijać się w swoim rytmie, ale równocześnie w poczuciu silnej przynależności do grupy. Najmłodsi na treningach zdobywają nie tylko sprawność i kondycję, ale również uczą się stanowczości, konsekwencji w dążeniu do celu i koncentracji. Trening sztuk walki sprzyja też poprawie zachowania dzieci, ucząc panowania nad emocjami i kontrolowania agresji.
Najstarsi poprawiają formę fizyczną, wytrzymałość i, co bardzo ważne, szczególnie dla tych, którzy osiem godzin dziennie spędzają w pozycji siedzącej, elastyczność mięśni i stawów. Kto powiedział, że w wieku trzydziestu czy czterdziestu lat nie można nauczyć się robić szpagatu czy chodzić na rękach? W treningach uczestniczą niejednokrotnie całe wieloosobowe rodziny, a zarząd znany jest z polityki prorodzinnej. Na przykład trzeci członek rodziny uczestniczy w zajęciach bezpłatnie. W miarę postępów w opanowywaniu kolejnych elementów karate, ćwiczący zdobywają stopnie i odpowiadające im pasy. W kyokushin jest dziesięć stopni uczniowskich. Kyu, którym odpowiadają pasy i naszyte na nich belki, od pomarańczowego do brązowego z czarną belką. Kolejne stopnie to już stopnie mistrzowskie, dan, posiadaczy których rozpoznajemy po czarnym kolorze pasa z odpowiednią ilością złotych belek. Wszyscy chętni mogą brać udział w rywalizacji sportowej. Klub zapewnia bardzo wysoki poziom szkolenia sportowego potwierdzony licznymi medalami z zawodów ogólnopolskich i międzynarodowych, w tym Mistrzostw Polski i Europy. Rywalizacja sportowa dla najmłodszych rozpoczyna się od konkurencji sprawnościowych. Dzieci stopniowo uczą się walczyć w formule semi-contact knockdown z zastosowaniem specjalistycznych ochraniaczy na dłonie, golenie i stopy, a także kasków i pancerzy. Najbardziej prestiżową konkurencją są walki seniorów toczone bez ochraniaczy. Jednak formuła kyokushin określająca także zasady walki w rywalizacji sportowej jest tak pomyślana, że poważniejsze kontuzje zdarzają się niezwykle rzadko, nie licząc oczywiście drobnych siniaków. Zawodnicy rywalizują także w tradycyjnych formach kata. Kata to układy złożone z określonych sekwencji kroków, uderzeń, kopnięć i bloków, których wykonywanie poprawia koordynację i uczy doskonałego panowania nad własnym ciałem. Klub U K S BUSHI jest jednym z największych i najbardziej utytułowanych klubów w Polsce. Należy też do założonej przez samego Oyamę największej i najbardziej znanej organizacji zrzeszającej szkoły kyokushin na świecie, International Karate Organization. Zawodnicy klubów sportów walki BUSHI znani są z ponadprzeciętnej sprawności i bardzo efektownych kopnięć. Zajęcia karate kyokushin w klubie U K S BUSHI to nie tylko sport, ale również sposób na samodoskonalenie i walkę ze swoimi słabościami. Dzieci uczą się tu dyscypliny i konsekwencji, kształtują swoje młode charaktery i przyzwyczajają się do prowadzenia zdrowego trybu życia. Dorośli odnajdują tu harmonię i wytchnienie od trosk dnia codziennego, a pracując nad rozwojem sprawności fizycznej przedłużają młodość.